Witajcie po przerwie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zdobić nam, jak ozdobić dane figurki. Skrzacik, jeden ze skrzacików tak się prezentuje. No i teraz tak, zamaczamy delikatnie pędzelek w lakierze, później w pyłku, wycieramy ten pyłek, rozcieramy, tak, rozcieramy i proszę bardzo, delikatnie muskamy naszego skrzacika w poprzek. Jak się układa materiał wzdłuż, staramy się w poprzek. Tym razem używam zielonego pyłku. Tak, rozcieramy wszędzie. Hmm. Tutaj dodamy za chwilę jeszcze złotego pyłku, ale na razie zobaczymy, jaki to będzie efekt, dodając zieleni. I tak muskamy całą figurkę. Tak to wygląda. Oczywiście suchym pędzlem. No prawie suchym. Pędzel musi też być czysty, nie może być zapylony. Proszę, o, w ten sposób. I delikatnie staramy się w każdą szczelinkę tym pędzlem tutaj przejechać. Hmm. I czynność oczywiście powtarzamy. No, widzicie, już widać fajnie strukturę materiału. Nam się wszystko uwydatnia. Będzie ładny efekt widoczny. Pyłki można mieszać, tak jak wcześniej mówiłam, ze sobą.
Także tutaj dowolność wyboru. Tak to już wygląda. Jak chcemy bardziej intensywnie, to po prostu więcej nabieramy tego pyłku. Hmm. I lepiej to robić właśnie przy dobrym świetle, bo wtedy widać dokładnie, gdzie pyłek, gdzie w ogóle tak zostało ozdobione, a gdzie nie. No i delikatnie muskamy całą pracę, figurkę. O, proszę bardzo. Tak to wygląda. Może nie widać dokładnie w kamerce koloru, ale będę zdjęcia jeszcze na pewno robić i wtedy zobaczycie sobie dokładnie, jak to wygląda. O, w ten sposób. Teraz tutaj użyjemy sobie jeszcze złotego kolorku, żeby, no, żeby nie było to takie właśnie jednokolorowe, tylko, tylko takie trochę ciekawiej, żeby ta nasza figurka wyglądała. Można też używać farb akrylowych w tym celu. Ja czasami farb używam, a czasami po prostu tych barwników, tych, tych pyłków, tak, różnych. No. Teraz użyjemy sobie złotego trochę pyłku. Mm, rozcieramy. No i o, żeby był taki fajny efekt jakby dwukolorowy. Będzie to ładnie wyglądać zarówno na półce, jak na biurko można sobie tak postawić. No kto, kto co lubi. O. I czynność powtarzamy. To już jest, to, to chyba ta końcowa czynność jest naprawdę jedną z przyjemniejszych już rzeczy.
To jest takie już, można powiedzieć, etap końcowy. Po tak długiej drodze nasz skrzacik, figurka skrzata doczekała się efektu końcowego. Później oczywiście trzeba to zabezpieczyć lakierem, tak jak wspomniałam wcześniej. No tu można też twarz trochę, o, by nie była taka jednokolorowa. Efekt złota naprawdę daje niesamowity efekt. Serduszko też można sobie jeszcze tutaj właśnie, o, przejechać pędzelkiem. O. Tak to mniej więcej się prezentuje. Jeszcze buciki zostały, butki można dać. Lakier mi się skończył. To jest naprawdę fajne, bo nie, nie klei się i, i rzeczywiście bardzo szybko schnie. Może nie tego, tylko lakieru troszkę wlejemy jeszcze. Najlepiej to robić właśnie na folii aluminiowej, ponieważ nie trzeba mieć żadnych naczyń. No i, że tak powiem, zbliżamy się ku końcowi. Jeszcze sobie troszkę, o, chcę tego pyłku jasnego rozetrzeć, żeby uwydatnić skrzacie buciki. O, widzicie? Tu sobie już trochę więcej nałożyłam tego, tego mm, pyłku. No i mniej więcej tak to się prezentuje. Oj. No i zobaczcie. Tak prezentują się nasze skrzaciki. W rzeczywistości to wygląda jeszcze fajniej.
Teraz y, trzeba no, dać im szansę, żeby trochę wyschły, mimo wszystko, tak? Różnią się trochę kolorystycznie, aczkolwiek są bardzo podobne, tak? Tak jest tył. Ten wygląda skrzacik. Tak z tyłu wygląda, proszę bardzo. No nic. Na tym kończymy, kochani. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za uwagę i piszcie śmiało, piszcie, pytajcie, komentujcie, lajkujcie. <laughs> No i do zobaczenia na kolejnych warsztatach.